Dzień dobry. A teraz taka <laughs> śmieszna historia. Niektórzy ludzie spostrzegają mnie, że jestem pilotem. To znaczy, no wiadomo, nie, lotniska są w całej Polsce, a statki są tylko w portach. Więc ludzie kojarzą, że jak biała koszula, czarny krawat, czarne pagony i cztery paski, to kapitan, ale samolotu, pilot. Więc ja się tak trochę nachylę i na tych moich pagonach jest taka niespodzianka, ona sobie powiększam, są dwie kotwiczki. <laughs> Tam piloci mają to inaczej, a ja jestem kapitanem statku. Ale jak mi ludzie mówią, proszę pana, ja nie chciałem z panem latać, bo to z pana sposobem myślenia to nie wiadomo, co pan wymyśli. <laughs> Jak takie rzeczy mi pilot, ja im odpowiadam, zapraszam do mojego samolotu, polecimy na Boży Sąd na przykład. No i podejrzewam, że już więc do samolotu żadnego nie wejdą. <laughs> A takie kino, jakby to powiedzieć, czasami warto się uczyć. Więc jeszcze raz tak się nachylę. <laughs> Pokażę te moje pagony. I to nie są samolotowe pagony, to nie jest pilot. Mógłbym z tymi pagonami być pilotem statku, ale nie jestem. <laughs> Pilot statku to też kapitan żeglugi wielkiej, który wprowadza statki do portu. Nazywa się pilot, ale to nie pilot, co lata w samolotach. <laughs> Proszę się uspokoić. Ze mną to można polecieć, ale ja jestem pasażerem, czasami latam. <laughs> Ale nie za sterami samolotu, także spokojnie, można dalej latać samolotami. <laughs> Jest wesoło. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję za te wszystkie historie, za ogrom błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom. Niech się wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.